Dzień dobry, Maju.
Dzień dobry.
Cieszę się, że się znowu widzimy na treningu. Jak się czujesz dzisiaj?
Dobrze.
Jak było w szkole? Wszystko w porządku? Jakąś piątkę dostałaś dzisiaj?
Szóstkę.
Szóstkę? Z czego?
Z WF-u.
Z WF-u, no pewnie, to się w ogóle nie dziwię. Jesteś bardzo sprawna fizycznie. Dobrze, Maju. A zjadłaś dobry obiad też? Masz siłę, energię do treningu?
Tak.
No to świetnie, to dzisiaj się to przyda. Maju, po dzisiejszym treningu nauczysz się, bo to już wcześniej ćwiczyłaś przebicie backhand i przebicie forehand oraz topspin forehand i to już masz przećwiczone, ale po dzisiejszym treningu nauczysz się, jak wykorzystywać przebicie, jak zmieniać miejsce upadku przebicia, jak zmieniać rotację w przebiciu backhandem i forehandem, czyli raz grać z dolną rotacją, a potem bez rotacji. Jak grać w przebiciu forehandem z dolną rotacją i bez rotacji. I potem łącząc to raz z topspinem takim lekkim, a raz z mocnym rotacyjnym, a raz z silniejszym, bardziej płaskim. Nauczysz się, że można przytrzymać przytrzymania na przykład tego, że można przytrzymać przeciwniczkę w backhandzie przebijając, a potem atakując i w środek, i w forehand. Można raz jej puste przebicie i potem atak zagrać, raz z dolną rotacją przebicie i potem zagrać atak. I właśnie w różne miejsca, i w różnym rytmie, i raz lżej, i raz mocniej, i raz do środka, i raz do forehandu, i raz do backhandu. Najlepsze zawodniczki na świecie to cały czas myślą, cały czas kombinują, gdzie zagrać, w jakie miejsce, z jaką rotacją. Czyli można wciąć piłkę, a potem zagrać lekki topspin. Można zagrać puste przebicie, a potem mocniej przyspieszyć forehandem i do środka, i do forehandu. Jak przeciwniczka szuka forehandu, bo też ma opanowany topspin forehand, można przebić szeroko przecież do forehandu, żeby przeciwniczka też miała daleko do piłki. Więc można cały czas zmieniać miejsce, zmieniać rotację, zmieniać rytm gry po to, żeby zyskać przewagę i zwiększyć swoje szanse na zdobycie punktu. To o to chodzi, żebyś potem w zawodach obserwowała i grała w takie miejsca, na przykład przebicie, żeby przygotować akcję do ataku Żeby pierwsza zaatakować i zdobyć inicjatywę. Jak myślisz, jak przeciwniczka gra dobre przebicie i też atak topspin, ale nie umie jeszcze backhandu, to gdzie jej przebijesz? W backhand, no właśnie, to można jej właśnie przebić w backhand, a potem zagrać topspin forehand. I raz wciąć i zagrać topspin forehand. I raz puste przebicie i potem mocniejszy topspin do środka czy do forehandu. I tego właśnie nauczysz się po dzisiejszej lekcji. Pokaż teraz, jak ty byś to zastosowała. Pokaż parę imitacji. Jak zmieniasz, a spróbuj właśnie, żeby było widać tę zmianę rytmu i w przebiciu, i w topspinie. Żeby raz był topspin wolny z rotacją, czyli bardziej do góry, a raz silniejszy, bardziej do przodu. Tak, świetnie. A teraz taki lekki topspin. A teraz połącz przebicie forehandem z różnymi topspinami, raz mocnym, raz lekkim. Dobrze. I połącz teraz właśnie to, co pokazywałaś przed chwilą podczas imitacji. Pokaż, teraz zagraj to w treningu wieloma piłkami, czyli jak przebijasz, to staraj się przebijać. Najpierw przećwiczmy przebicie backhandem po przekątnej w backhand i atakujesz albo w inne miejsce, czyli albo w środek, albo w forehand. Świetnie. Tak jest, znakomicie. Bardzo ładnie. A teraz raz zagraj topspin lżej, teraz trochę lżej. O właśnie, świetnie. A teraz przyspiesz. Bardzo ładnie. I graj w różne miejsca. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. A teraz widzę, że bardzo ładnie też zmieniasz rotację w przebiciu. Raz grasz puste przebicie, raz wcięte. Bardzo ładnie. A teraz połączmy to samo, zrób w przebiciu, grając przebicie forehandem i atak topspinem forehandem. Czyli zmieniaj rotację. Raz potrzyj piłkę z większą dolną rotacją, a raz puste przebicie. I jeśli przebijasz do backhandu, to atakujesz ciągle albo szerzej do forehandu, albo do środka. Szczególnie zwróć uwagę, żeby atakować częściej szeroko w forehand. Tak, i jeszcze szerzej do forehandu, zaatakuj. Tak, jeszcze szerzej spróbuj. Bardzo ładnie. Tak. Dobrze. A teraz będę grał Tobie przebicie do backhandu. Przebijaj backhandem, zmieniaj właśnie rotację i graj i puste, i wcięte. Ale jak już atakujesz forehandem, to atakuj częściej szeroko do forehandu, tak żeby ten atak był jeszcze trudniejszy do obrony, bo tak często leci na środek połówki forehandowej. Bardzo ładnie atakujesz do środka i do backhandu, ale spróbuj częściej szerzej do forehandu. Tak, bardzo ładnie. Jeszcze szerzej do forehandu. Dobrze. Bardzo ładnie. Właśnie ta rotacja w biodrach pomoże Ci zagrać szerzej. Dobrze. A teraz w różne miejsca. I po prostej. Dobrze. Świetnie. Już atakujesz i szeroko do forehandu, i w środek, i po prostej. Bardzo ładnie zmieniasz rotację w przebiciu backhandem. A teraz jeszcze zmieniając rotację w przebiciu, czyli grając raz z dolną rotacją, raz pustą, zmień rytm. Raz zagraj z rotacją większą, z taką wyższą parabolą, a raz mocniej, bardziej płasko, a innym razem bardziej pusty taki topspin, bez rotacji. Świetnie. Tak. Tak. A teraz przyspiesz. Mocno, świetnie. I zmieniaj miejsce. Zmieniaj rytm i zmieniaj miejsce. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Tak jest. Świetnie. I zmieniaj rytm jeszcze. O właśnie, świetnie. Znakomicie.
Tak. O, super zmiana rytmu. Bardzo ładne przyspieszenie. Super, świetnie. Dobrze, Maju, a teraz zagramy zawody. Zawody polegają na tym, że gramy serwis z dolną rotacją i gramy przebicie po całym stole i z wybranej piłki atakujemy i gramy już dalej po całym stole. Ale przyjmujemy założenie, że nie umiemy atakować topspinem backhandowym, więc możemy przebijać backhandem i tylko atakować topspinem forehandem. Proszę, zaczynamy. 1-0. 2-0. 2-1. 2-2. Twój serwis. 3-2. 4-2. O! Brawo. 4-3. 5-3. 6-3. 6-4. 6-5. O, brawo. O 6. Twój serwis.
7-6. Brawo. Twój serwis? 7-7. 8-7. Mój serwis. Nie, nie możemy atakować. Jeszcze raz, jeszcze raz. Nie możemy atakować backhandem. Po 8. Super przebicie. Duża dolna rotacja. Serwis forehandem. Serwis z dolną rotacją w prawie. 9-8. Świetnie. 10-8. Mój serwis. Powtarzamy. 10-9. Po 10. Moja przewaga. 12-10. Dziękuję, Maju. Maju, powiedz mi, jaki był twój osobisty cel podczas dzisiejszego treningu?
Żeby zmieniać miejsce upadku podczas grania przebicia i topspin forehand. Żeby zmieniać rotację z dolnej na pustą w podcięciu.
W przebiciu?
W przebiciu.
Aha, świetnie. No dobrze, a powiedz mi, a co dobrze ci wychodziło? Co dobrze czułaś, że dobrze grasz?
Topspin forehand.
Ale jaki topspin forehand?
Rotacyjny.
Rotacyjny.
I dobrze zmieniałam rotację. Bardziej pustą, górną.
W topspinie, tak? Aha, czyli raz bardziej pusty, taki mniej rotacji, raz z większą rotacją. Co jeszcze dobrze grałaś?
Przebicie.
A jak grałaś przebicie? Bardzo ładne przebicie grałaś i backhandem, i forehandem, a jak grałaś przebicie?
Starałam się zmieniać rotację
No właśnie. Na jaką rotację? Jak zmieniałaś?
z dolnej na pustą
Czyli raz dolna, raz pusta. Super. I co jeszcze?
i zmieniać miejsce upadku.
Czyli w różne miejsca jeszcze przebijałaś. A gdzie większość przebić grałaś? Gdzie się opłaca grając w zawodach? Gdzie się częściej opłaca przebijać? Żeby utrudnić atak forehandowy przeciwniczce. W backhand. No, przebijałaś backhand? Przebijałaś, no świetnie. No co jeszcze? Co ci jeszcze dobrze wychodziło? No dobrze, a co byś poprawiła? Co myślisz, co trzeba by poprawić jeszcze? Nad czym trzeba by jeszcze popracować? Pamiętasz, jak ci zwracałem uwagę, żeby częściej atakować szeroko do forehandu? Żeby to miejsce upadku jeszcze piłki rozszerzyć, bo te twoje ataki były bardzo często w środek połówki forehandowej, a przydałoby się jeszcze trochę szerzej zaatakować, nie? Żeby przeciwniczka miała dalej do bloku. Czyli trzeba by jeszcze udoskonalić, poprawić ten atak szeroko, czyli miejsce upadku piłki jeszcze troszeczkę poprawić. A co jeszcze? Jeszcze, a co ze zmianą rytmu? Z tymi topspinami, które są raz z większą rotacją, a raz bardziej tak z mniejszą rotacją.
No, starałam się zmieniać.
Aha. No dobrze. Maju, to myślę, że to o czym ty mówiłaś, to są bardzo takie ciekawe, cenne uwagi, ale tak z mojej perspektywy jeszcze, to myślę, że żebyś dobrze czuła i widziała, obserwowała, w jakie miejsca grasz. To jest istotne. Że jak atakujesz, na przykład starasz się zaatakować po przekątnej, ale piłka leci w środek połówki forehandowej, to żeby od razu korygować to miejsce i zagrać szerzej. Że środek i szeroko do backhandu, że to mają być, piłka ma cię słuchać, mają być w te miejsca, w które chcesz i w takie miejsca właśnie, które będą trudne dla obrony. Bardzo ładnie też trzeba by dalej jeszcze, żebyś pamiętała o tym, że grając topspin właśnie można mocniej jeszcze zmieniać, bardziej różnorodne te topspiny mogą być. Czyli grasz bardzo ładny topspin rotacyjny i bardziej potrafisz przyspieszyć, ale przydałoby się jeszcze dodać ten topspin taki bez rotacji, taki pusty. To jeszcze będzie kolejna zmiana rytmu, czyli będzie i topspin pusty, i będzie topspin z dużą rotacją, wysoką parabolą i jeszcze topspin i topspin silny. To już masz, zobacz, jaką masz ogromną różnorodność.
No i te połączenia jeszcze niezwykle istotne, bardzo ładnie grałaś. Przebij do backhandu, przebij do backhandu, a potem zaatakuj środek i forehand. Czyli cały czas zmiana miejsca, zmiana rytmu i zmiana rotacji, czyli przebicie z dolną rotacją i potem topspin, przebicie puste i potem topspin. Nie? Czyli te różne połączenia są niezwykle istotne. No to jak będziemy następnym razem to doskonalić, no to do czego trzeba by wrócić? Co trzeba by jeszcze zrobić?
No, poćwiczyć tą zmianę rytmu, żebym grała więcej, w sensie, żebym bardziej zmieniała też na puste topspin.
A, czyli więcej różnorodności w topspinie forehandowym, czyli do tego jeszcze, czyli raz ten pusty, raz ten z dużą rotacją, tak? A potem mocniejszy. Co jeszcze, jak myślisz?
I żeby szerzej grać.
Do forehandu, nie? Do forehandu szerzej. A tylko do forehandu wtedy, czy jeszcze inne miejsca również?
No, też.
Aha, czyli jak będziesz atakować głęboko w backhand, a potem w środek i jeszcze głęboko w forehand, to te ataki będą jeszcze trudniejsze dla przeciwniczki. No świetnie. No właśnie, to wszystko to, o czym mówisz, to ta prosta kombinacja przebicie backhandem, przebicie forehandem i topspinem forehandem, to zobacz, ile wiele różnych zagrań, wiele różnych sposobów jest na to, żeby zdobyć przewagę, zdobyć inicjatywę w grze. Czyli ta zmiana rotacji w przebiciach, zmiana rytmu i zmiana miejsca upadku w topspinach, ta różnorodność topspinów może ci dać dużą przewagę i spowodować, że będziesz miała inicjatywę. No to teraz trzeba by zastosować to w zawodach. Dobrze, Maju, dziękuję ci bardzo za wspólny trening. No, bardzo przyjemnie się z tobą pracuje, bo jesteś bardzo uważna i bardzo zaangażowana. Dziękuję bardzo. No i wrócimy do tego na następnym treningu. Dziękuję. Prowadząc lekcję treningową tenisa stołowego, pamiętaj o tym, żeby nawiązać kontakt ze swoim uczniem, zawodnikiem, żeby określić cel treningu, żeby zademonstrować to, co będziecie ćwiczyć, bądź pokazać to na wideo. Pamiętaj, żeby określić 3 najważniejsze rzeczy do zapamiętania przez twoich uczniów. Potem pamiętaj o tym, żeby przejść do imitacji, żeby też zawodnicy to przećwiczyli poprzez imitację. A potem przejdźcie do treningu wieloma piłkami. Podczas treningu wieloma piłkami dawaj wskazówki, obserwuj swojego ucznia, zawodnika, zawodniczkę, dawaj feedback. A po zakończonej lekcji przejdźcie do podsumowania. Pamiętaj o podsumowaniu. Zrób grip, czyli pamiętaj o tych wszystkich elementach, z których składa się podsumowanie.